Co tak biegasz?
Jest mama?
Nie ma, no w pracy jeszcze.
Dobra, słuchaj tego.
No.
Dzisiaj taka akcja była. Poszedłem sobie z kumplem po łosie, wychodziliśmy i dzwoniliśmy na domofony ludziom.
Ja też tak robiłem.
No. I zadzwoniliśmy do mieszkania baby od polskiego.
Oho.
No. I wtedy dzwonimy i ja mówię: Dzień dobry, w pani domu jest bomba. A ona do nas z ryjem. Co wy gówniarze robicie? Zamiast się czymś pożytecznym zająć, to jaja se robicie. I się śmiać zaczęła, nie? A ja nie. A ja twardo i mówię: Tak? Zobaczymy, kto się będzie śmiał, jak bomba pierdolnie.
I co, łyknęła?
No i kurde, minęła minuta, dwie, nie? I było słychać na klatce tylko, jak się drzwi otwierają, nie?
No.
Wybiegła w samych gaciach i staniku. Jeszcze włosy mokre miała.
Się cieszę, że mamy nie ma, kurde, by ci dała. Ja pierdzielę.